Hi, moje ladies. Jest środa. A jak środa, to komunikacja. Więc sprawdźmy, czy ten twój padalec się odezwie, czy nie. Myśli o tobie. Trochę bym powiedziała, zaczyna bierzyć w twoją stronę. On nie wie, w którą stronę chce iść. Czy ty jesteś tym, czego on szuka? Czy ty go kochasz? Czy z tobą ten związek jest możliwy? Dlaczego nie wiesz? Bo jest pożądanie, są uczucia, jest i on racjonalny, zimny. On chce też spokoju, równowagi, jednocześnie ognia i uczuć i tej stabilizacji. I on nie wie, czy z tobą jest to możliwe. No i jest zawieszenie przy was, jest zawieszenie przy was. Okej. A dlaczego on się boi tego, że z tobą jest to niemożliwe? Bo musiałby się uwolnić przede wszystkim od samotności i od poczucia, od porównywania siebie do kogoś innego, do podchodzenia do siebie w sposób mi się nie należy, jestem za mało. No dobrze, ale o co chodzi z tobą? Dlaczego on się boi, że z tobą nie będzie mógł tego stworzyć? Bo to już pieprzło. Bo to już pieprzło. I on teraz bardzo ofensywnie stara się podchodzić. Ja bym powiedziała też, odizolował się do takiej bezpiecznej swojej strefy, tak jakby nie chciał bardziej narazić się na zranienie. Wręcz powiedziałabym, że mocno poszedł w pracę. Tak jakby ta wieża zasiała ziarno. No dobra, ale zrobisz ty coś. Boi się, że będzie odrzucony. Boi się, że on ci coś da, a ty tego nie będziesz chciała, bo dookoła tu masz tyle, że oj. Przybierasz jak w ulęgałkach. On skrycie wie, że jesteś jego przeznaczeniem. To jest tak, jakby wszechświat cały czas nakierowywał go na ciebie.
Zasiałaś w nim ziarno spełnienia. Tylko że to spełnienie go rani. Bo widzi możliwości, ale nie chce po nie sięgnąć. Tak jakby on miłość, związek i w ogóle to, co może być pomiędzy wami, usytuował w bólu. Być może tutaj chodzi też o jego przeszłość, że dla niego miłość to chaos. Związek to ciągłe staranie się po to, żeby kogoś zadowolić, ale że on nie jest spełniony, a ty pokazałaś mu, że to spełnienie jest możliwe. Rybko, on gdzieś będzie jechał. To może być koło Nowego Roku. I tutaj coś się będzie działo. Może chcieć się do ciebie odezwać. Coś tobie zaproponować. Sprawdzić grunt, wyczaić, do którego momentu może się posunąć. Padalcowanie wishy-washy też może się tu odbywać. On podświadomie wie, że ty czekasz. On chce zakończyć ten konflikt swój wewnętrzny, konflikt z tobą i żeby tutaj słońce było. Żeby tutaj słońce było. No impulsywnie bym powiedziała, może się zachowywać w tamtym okresie czasu, w okresie, nie wiem, grudnia, stycznia, lutego. On jest też taki żelbetonowy kloc, mocno siedzi w swoich przekonaniach, w klatce mentalnej, nie uczy się na błędach, lubi kłamać, żyć marzeniami, żyć pasją, przed którą i tak z czasem ucieka. On tak jakby odezwanie się do ciebie uzurpuje w poddaniu się, tak jakby się miał czemuś poddać. Uzależniony jest chłop od wycofania, samotności, od zubożenia emocjonalnego. Tutaj relacja z matką mocno wybrzmiewa. Mógł się czuć niewystarczający dla mamy. Boi się też, że ty już kogoś masz i gdzieś już poszłaś. Tu jest też kobieta, która może chcieć od niego rzeczy materialnych. Dobra. Jakieś rady bym chciała tobie wyciągnąć. Mogą być z tego. Z różyczek damy ci karty rady.
Jakby w muzyce możesz go zrozumieć. Być może wysyłał ci jakąś piosenkę. On jest bardzo, tak jakby chciał wzrastać, ale uważa, że w związku jest to niemożliwe. Ktoś z was może być samodzielnym rodzicem. On się boi zobowiązań. <clears throat> Jest tutaj wiele niewysłanych wiadomości. Są kłamstwa. Z tych kłamstw wynika cisza. Dodatkowo też on tą ciszą mógł grać. Jakąś strategię sobie tym obierać. On wewnętrznie wzrasta dzięki waszej relacji. To jest bardzo ważne połączenie jakieś takie. W każdym razie to nie jest wszystko tak, jak wygląda. Jest bardzo dużo wrogów, albo twoich, albo jego, i oni działają przeciwko waszej relacji. Jakieś będą zmiany, patrz na najbliższe tranzyty, bo one dadzą ci odpowiedź. On się bardzo martwi. Coś w jego życiu może się chrzanić. Wszystko dzieje się w odpowiednim czasie, dlatego wyleciał też ten tranzyt. Na pewno on jest teraz singlem i mógł ciebie zghostować, bo w tym czasie mogły się dziać w jego życiu jakieś sprawy stricte finansowe. Bardzo chciałby cię przeprosić, ale tutaj może zwracać uwagę na mimikę twojej twarzy. Będzie chciał odbudowywać to wszystko. Bardzo za tobą tęskni. Dobra, karteczki. Na razie ci się przyglądam. Jesteś miłością jednej nocy. 4 miesiące. Niedziela. 9 miesięcy. Realizacja planów. Uciekam od trudnych sytuacji. Tchórz. Ale czego się można spodziewać po mężczyznach XXI wieku? Dla kogo czytałam? Wodnik, bliźnięta, skorpion, baran, waga, lew, na spodzie rak. Cały trygon powietrza.